O, dobra, już się live nagrywa. Teraz niech się wszyscy oczywiście zbiorą.
Nie w e, Stoneblocka, tylko w Skyblocka, chociaż
Tak, w sumie nikogo nie ma, to ja sobie pooglądam grafa.
Oczywiście pożegnamy Mistrzostwa, mamy trzy wyspy, jakieś tam dwie wysepki, jakieś wysepki youtuberów i standardowe wysepki, oczywiście standardowe bierzemy. E, Jest Heaven Resist Challenge, Heaven Resist Normal e, i Normal oraz Fast i różne inne partie. E, Myślę, że będziemy normala, my jesteśmy prości chłopcy, nie chcemy się zbytnio tryhardzić na tej partii modów, nie będziemy ludziom ich wyspy na łatwiejsze, ewentualnie może będą wyspki z tej wyspy, którą dostaniemy tutaj. Zobaczymy, jak ona będzie wyglądała i oczywiście jeszcze z nią e, zapoznamy, tak mi się raz oglądałem kilka filmik na temat tej partii, jak dostałem oczywiście wyspy mam
Koło fortuny?
Jestem mega zadowolony, że Prince Day i w ogóle ta ikonka tutaj jest bardzo fajna, jest całe, całe menu do do nasionek.
Mm.
Dostajemy nasionka węgla, nasionka kamienia, które w sumie
Jej, oglądamy grafa.
Tutaj najważniejsza lawa, więc to jest i dostajemy
Hmm, hmm.
węgiel.
Hmm. La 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 la. Beka z reklamy tego. Lajkę. Porsche! LOL. LOL. Beka. Teraz mi chyba nawet będzie lepiej słychać, bo mam mikrofon bliżej. Chyba jest okej.
Hajtaj, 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 jesteś i... A sobie włączymy YouTube'a. O Boże. Gra uległa awarii. Jesteś i... Kłócę się z moim kolegą. X D. Hmm. W ogóle fajny, fajny mam ten. Mm.
Deutschland über alles, über alles in der Welt.
Boże, bym zaraz prawa autorskie
Możecie być tacy jak ja, nie no żart, nie wz... L M S P A P I S, więc musimy kliknąć w to prawym przyciskiem myszy i zaznaczyć Enable S S L Proxying i Breakpoints.
Ty, Char Charlesie.
Dobra, teraz włączamy Breakpoints i kupujemy gował specjalnie grę, dzięki temu możemy teraz wybrać sobie rzeczy dla V I P jakie chcemy.
O Boże, i to to Ninja Marwinki. To w ogóle nawet nie ma sensu.
W internecie możemy znaleźć wiele relacji opisujących, jak
Memory warning.
Siemanko moi drodzy, chciałam wam na początku powiedzieć, że zostałam do tego filmu niemalże prawie zmuszona, bo miałam w planach zupełnie nagrać co innego, znaczy wstawić co innego, bo już mam nagrane, no ale tak samo jak ten film i poprzedni film, nie miałam tego w planach w ogóle, ale skoro już jest, no to trudno, czemu bym miała tego nie nagrać? Dzisiaj jesteśmy na koncie Dominika, oczywiście jego kanał będzie podany w opisie, bo, bo, bo tak, kto chce, to może tam sobie do niego zajrzeć. No i co my dzisiaj będziemy tutaj robić? Widzę, że mało mu brakuje do poziomu, bo zaledwie prawie sześć milionów, a to jest mega mało. Serio to jest sześć milionów? Myślałam, że będzie mniej tego, ale no dobra. Będziemy mu to dzisiaj wbijać, ale jeszcze chciałabym mu zrobić taki makeover. No i pozbędziemy się tej pięknej, cudownej twarzy i zrobimy solary mumię normalnie. On ma trochę tutaj skór kupionych. Myślę, że ta chyba będzie najlepsza, tylko że jak się przeloguje, to będzie poprzednia skóra. No i to chociaż na plus dla niego. Jezu, ten nosek jest piękny, taki jest uroczy. Czemu on go nie kupił? Zrobimy mu jakieś takie usta, których nigdy nie miał. W sumie nie wiem, czy je miał, ale raczej on woli te dla V I P-ów tutaj. Myślę, że tak jest w sumie ładnie nawet. Tak wygląda jego morda. Zobaczmy, jak z tymi dodatkami wygląda. Nawet spoko. No i myślę, że sama taką twarz bym sobie zrobiła. Dobra, kupmy to. Nie wiem w ogóle, jak on na to zareaguje. O Jezu, ale ładna. No dobra. On w ogóle teraz ma takiego białego looka i wygląda jak taka diva, więc musimy to zmienić. No ja mam co prawda taki trochę inny styl. Boże, ile można mieć dodatków? Więcej niż ja, naprawdę. Myślę, że wybiorę mu jakieś dzwony albo coś w takim stylu. A Dominik chyba dzwonów nie lubi.
Tak, to jest dzwon.
Raczej nie wydaje mi się, żeby przepadał za